Ale Państwu udało się dotrzeć. Serdecznie za to dziękujemy. Proszę Państwa, dzisiejsze spotkanie organizowane jest w Wyższej Szkole Pedagogicznej Towarzystwa Wiedzy Powszechnej w Warszawie w ramach współfinansowanego z Funduszy Europejskich projektu Kuźnia Liderów Szkoła Mentorów. Nasz projekt jest tak naprawdę odpowiedzią na deficyt merytorycznie przygotowanych liderów, którzy działają kompetentnie i z pasją. I osobom, które odkryły w sobie pierwiastek lidera, są zainteresowane tą tematyką, poświęcamy naszą aktywność, proponujemy im bezpłatne specjalistyczne kursy, szkolenia, warsztaty oraz studia. Studia prowadzone są nowatorską metodą mentoringu, nowatorską w kontekście polskiej, polskiego świata nauki. Jesteśmy pierwszą szkołą, która wprowadza taką metodę i ma ona sprzyjać rozwojowi przyszłych liderów lokalnych. Proszę Państwa, jedną z form aktywności naszego projektu są wykłady otwarte, takie jak dzisiejszy. Wykłady te tworzą pewien zamknięty cykl, który zatytułowaliśmy Lider w społeczeństwie lokalnym. I podczas tych spotkań wybitni specjaliści, praktycy proszeni są o zaprezentowanie swoich doświadczeń, swojej wiedzy, podzielenie się tą wiedzą z osobami, które są zainteresowane tematem przewodzenia, zwłaszcza w społecznościach lokalnych. Chociaż tak jak powiedziałem, nasz projekt skierowany jest przede wszystkim do osób, które chcą być liderami w kontekście swojej wspólnoty lokalnej, niewielkiej grupy ludzi, to jednak samo przywództwo jest zdecydowanie tematem szerszym, stąd też pomysł, żeby wydobyć najlepsze praktyki, najlepsze doświadczenia, najlepsze cechy liderów z innych dziedzin społecznych i spróbować przyjąć je także przez liderów w wymiarze, tak jak powiedziałem, społecznym, społeczności lokalnej. Stąd też między innymi dzisiejszy nasz gość, pan doktor Jacek Santorski, który jest niekwestionowanym autorytetem w dziedzinie psychologii biznesu, trener, coach, współtwórca wielu sukcesów licznych liderów na polu biznesowym. Pan doktor zgodził się dzisiaj spróbować publicznie odpowiedzieć na pytanie, co liderzy lokalni mogą przejąć, czego mogą się nauczyć od swoich kolegów działających w biznesie, od liderów w biznesie. Stąd, panie doktorze, bardzo proszę o zabranie głosu.
Dziękuję bardzo. Witam Państwa. Gdybym projektował tą salę, to byłaby krótsza i szersza. Gdybym miał zostać Waszym liderem, nie, to najpierw przebudowałbym miejsce, z którego do Was mówię. No, ponieważ mam być tylko mentorem, chociaż to jest zacna i bardzo odpowiedzialna funkcja, to zdecyduję się pozostać w tym miejscu. Jak Państwo myślicie, dlaczego bym przebudował tu trochę salę i układ przestrzenny i, i po co? Gdybyś był na moim miejscu i chciał uzyskać jak najwięcej z gronem,
Żeby mieć lepszy kontakt.
lepszy kontakt. Po co mieć ten kontakt?
Łatwiej wybudować relacje.
Zbudować relacje. Proszę Państwa, sedno sprawy. Jeśli spotkamy się w celach czysto akademickich, to mogą być bardzo zacne cele i wystarczające. Moim zadaniem jest przelać wiedzę z tego umysłu i tego, co tu zebrałem, do waszych umysłów. I wtedy wystarczy, abyście byli w skupieniu, słuchali, patrzyli, handout tak zwany, jak to się mówi w biznesie, czyli po prostu materiały takie, które można dać do ręki, każdy by miał sobie przeglądał. Do przekazania idei ta sala jest pewnie idealna. Natomiast gdyby to miało być spotkanie przywódcze, gdybym ja miał was do czegoś namówić, gdybyśmy mieli coś sobie wspólnie przedsięwziąć, ktoś z Państwa jest filologiem? Patrzcie, jak, ile język niesie. Przedsiębrać. Przedsiębiorca przedsiębierze, prawda? Gdybyśmy mieli, gdybyśmy mieli coś przedsięwziąć, to zdecydowanie bym się nawet rozstał z mikrofonem i poszukałbym miejsca gdzieś, żeby znowu nie opuścić, bym wtedy Państwa przeprosił, prosił o kontakt, o odwrócenie, operowałbym gdzieś stąd. No? Właśnie po to, żeby był ten kontakt. I co jakiś czas, żeby gdzieś bliżej wchodzić. Szczególne znaczenie to ma w biznesie, w pracy z menadżerami i przedsiębiorcami, z, którym, z którymi spędzam bardzo wiele czasu od kilkunastu lat, z uwagi na to, że w pewnym uproszczeniu oczywiście, do zarządzania przedsiębiorstwami prywatnymi, też również do zarządzania przedsiębiorstwami takimi, w którym po prostu trzeba na koniec kwartału, na koniec roku mieć zwrot inwestycji, mieć zysk, trzeba to osiągnąć za wszelką cenę, może nie za wszelką, ale za na pewno cenę wysiłku, energii, determinacji. Ludzie, którzy garną się do takiej pracy, a także którzy są w stanie w niej przetrwać, to są ludzie, których można nazwać doerami, w odróżnieniu od beerów. Po angielsku to do jest czynić, działać, to be, być. Co siódmy kot nie, robi, nie łowi myszy. Karmimy je. Co siódma osoba jest takim wrażliwcem, że właściwie opcja, że ja bym poprosił teraz proszę tu na środek i będziemy śpiewać piosenkę albo rapować, wywołałaby podniesienie ciśnienia o ładnych paręnaście uderzeń na minutę. Natomiast są takie osoby, które mówią, no nareszcie coś się zaczyna. No? Do biznesu, do firm, do organizacji garną się lub zostają w nich w ramach takiego doboru naturalnego ci doerzy, ludzie czynu, ludzie zorientowani na działanie, ludzie zorientowani na to, żeby się działo, żeby w miarę szybko był rezultat. Również oni by od wykładu mojego oczekiwali, że cokolwiek powie, to będzie można rozważyć, jakie wnioski praktyczne mogę z tego już wyciągnąć. Prowadzę projekt, niedawno go zainaugurowaliśmy, która się nazywa Akademia Psychologii Przywództwa w ramach Szkoły Biznesu Politechniki. Psychologia przywództwa, a więc nie jest to Akademia Zarządzania, chociaż elementy zarządzania, za chwilę powiemy, czym się różni zarządzanie od przywództwa, a czym nie. Nie jest to też szkoła przywództwa, to jest szkoła psychologii przywództwa. W związku z tym przewidzieliśmy tam pewne elementy, na przykład samopoznania, żeby poczuć, zrozumieć, mieć kontakt, tak jak pani powiedziała, innych ludzi, no trzeba też jakoś mieć kontakt ze sobą. No i taką pierwszą klęskę, którą miałem kilka dni temu. Pierwsza klęska polegała na tym, że na to nasze studium zapisało się czterdziestu ośmiu top menadżerów. Ludzie, którzy mają za chwilę być prezesami, dyrektorami generalnymi, albo już niedługo, albo już są tacy, którzy odpowiadają za setki ludzi, setki milionów złotych jakiejś produkcji, czy, czy jakichś usług, czy, czy działań. Ruszyliśmy wartko, natomiast żeby lepiej mogli poznać siebie, poprosiłem mojego kolegę, który jest lekarzem, profesorem medycyny i psychologiem, aby zrobił im test, który może być im bardzo potrzebny, bo ciągle jest pytanie, co wrodzone, co nabyte w zakresie tego, co predysponuje do bycia liderem. Ponieważ nauka jeszcze nie rozstrzygnęła odpowiedzi na to pytanie, ale jakoś się do tego przybliżamy. Uznałem, że skoro on ma test, który jest dopiero od kilku lat na rynku, dobrze, żeby on przyszedł, omówił go i zrobił. Niestety po dwudziestu minutach na sali był szmer i szum. Trudno było utrzymać uwagę. Po czterdziestu minutach właściwie musiałem przejąć ster. A następnego dnia, kiedy przybył z wynikami tych badań, powstało ogólne zamieszanie. Jak mi powiedziano, bo mnie wtedy nie było, pan profesor się pogubił. Jak się okazało potem, jego wykład, który był świetnym wykładem z punktu widzenia akademickiego, który byłby naprawdę doceniony przez studentów medycyny, psychologii, Dla tych duerów był drętwy, zbyt teoretyczny. Pan profesor przedstawił trzy teorie i dwie alternatywne definicje. Jakiś pan z grona menadżerów powiedział, mnie mało interesuje, ile wy macie teorii. Ja chcę wiedzieć, co ja mam robić. Jutro. Mówię o tym nie bez kozery, ponieważ jeden z tematów, który na dziś zapowiedziałem, to jest temat jak sztuka porozumienia z biznesem, jak rozmawiać z ludźmi biznesu. To wymaga specyficznego nastawienia. Ja tę drogę przeszedłem, może dlatego, że sam zawsze miałem ciągotę i smykałkę do, do, do działań przedsiębiorczych, inspirowałem różne działania, takie, które miały misję, lecz zawsze chciałem sam się finansować, więc musiałem na to zdobywać też środki. Pierwszy ośrodek psychoterapii komercyjny, który do dziś w Polsce działa od trzydziestu trzech lat, zakładałem no właśnie trzydzieści trzy lata temu, dwadzieścia lat temu wydawnictwo. Ale i tak potem, gdy się przestawiłem z pracy w mediach, z psychoterapii, z prowadzenia swoich kameralnych firm do konsultingu w biznesie, musiałem się właściwie uczyć od początku. To ma znaczenie, ponieważ w Polsce mija taki okres jakiegoś y, takiego izolowania się w obawie przed posądzeniem o jakieś y, niegodziwe interesy czy niegodziwe intencje świata biznesu, przedsiębiorców i świata y, oświaty, edukacji, polityki, samorządności. To na powrót jakby wraca i spotyka się. I być może będziesz potrzebowała czy potrzebowała spotkać się po raz kolejny z kimś, kto będziesz chciała, żeby współfinansował jakiś projekt na przykład, albo aby uzyskać jakiegoś rodzaju wsparcie czy współpracę. Więc będę chciał trochę nawiązać do tej kwestii właśnie pewnej specyfiki, w pewnym uproszczeniu ludzi, biznesu, przedsiębiorców i póki co chciałem powiedzieć, że gdybym z nimi się tu spotkał, to bym wybrał jednak tamto miejsce i nie pozwoliłbym sobie na y, tak rozwlekłą <laughs> historię jak teraz, aczkolwiek też bym opowiedział historię. Do tego potem nawiążę. Czy ktoś z Państwa może prowadzi jakąś działalność gospodarczą? A ktoś z Państwa współdziała z jakimiś podmiotami gospodarczymi, realizując takie czy inne projekty społeczne, edukacyjne? A ktoś z Państwa spodziewa się takich styków? I rozumiem, że przynajmniej połowa z Państwa będzie tym zainspirowana.
Drodzy Państwo, najpierw o przywództwie. No, generalnie zostałem poproszony, żeby rozpatrzyć, co ze sfery przedsiębiorstw, przedsiębiorców, też studiów nad tym można przenieść do sektora społecznego albo do administracji. Jest trochę jeszcze inna sprawa prowadzić fundację, trochę inna sprawa być kierownikiem czy dyrektorem w ministerstwie, trochę inna sprawa być liderem społecznym związanym z jakąś działalnością samorządową, a jeszcze jest inną sprawą być kierownikiem szkoły, czy teatru, czy domu kultury. Niemniej z punktu widzenia biznesu to my szeroko mówimy, że to jest sektor społeczny. Dziś rano akurat tak się składa, że byłem w jednym z ministerstw, gdzie wspólnie z socjologiem organizacji rozmawialiśmy z osobami zatroskanymi stanem ducha pracowników tego ministerstwa. Zrobili ankiety, tym bardziej zatroskali się tym, co się dzieje. Zastanawialiśmy się, co z tym dalej można zrobić. I też pojawił się temat, czy i co można przenieść ze świata biznesu i organizacji nastawionych na, na zysk, chociaż też mogą mieć misję, do sfery społecznej, publicznej, administracyjnej. Aby to rozpatrzyć i też rozważyć pewne mity w tym zakresie oraz to coś, co może być ciekawe, to chciałbym zacząć od tego, abyśmy sobie zdefiniowali, czy przypomnieli, bo Państwo pewnie to znacie, czym się różni zarządzanie od przywództwa. Tu jest slajd podpowiedź, kto wygłosi krótką prezentację pod tytułem Różnice i wspólne elementy zarządzania i przywództwa. Żartuję oczywiście. Czekam na skojarzenia po prostu. Czym się różni zarządzanie od przywództwa? Jeżeli robisz plan, budżet, rozpisujesz rzeczy w kalendarzu, piszesz, co kto zrobi, do kiedy, to jesteś menadżerem czy przywódcą? A jeżeli przyjdziesz z tym do grona ludzi, które przedtem zaprosiłeś i zaproponujesz im dyskusję, jak się tym podzielimy i do kiedy to zrobimy i co zrobimy, żeby to wyszło jak najlepiej, to jesteś kim? Przywódcą. Co jest łatwiejsze? Zależy dla kogo, a statystycznie mamy również w biznesie znacznie więcej niż menadżerów, menadżerów niż przywódców. Często się mówi, jest to tak ładnie, to lepiej brzmi po angielsku, ale powiem tu po polsku, że przywództwa, przywódca dba o to, żebyśmy robili rzeczy właściwe, a menedżer, żebyśmy robili te rzeczy właściwie. Menedżer jest bardzo potrzebny. Zarządzanie jest nauką. Trzeba znać prawo, matematykę, ekonomię, dziedziny, w których się działa, jak to jest